Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się systemami audio, które występowały w takiej E-klasie, czyli 211 i w 219, czyli w CLS-ie pierwszej generacji. Zajmiemy się systemami audio na światłowodzie. Pokażę Wam najczęstszą usterkę i odpowiem na najczęściej pojawiające się pytanie w internetach. Pokażę Wam może również, jak sobie samemu zdiagnozować, może nawet naprawić taką usterkę. A więc słuchajcie, już jesteśmy we wnętrzu i jaka jest najczęstsza usterka, najczęstszy, może nie tyle usterka na początek, co najczęstszy objaw. Włączacie sobie takie radio, czy tam wkładacie kluczyk, przekręćmy sobie ten kluczyk. Pojawia się logo startowe, może być to logo Mercedesa, a jak sobie ktoś zmienił, będzie to logo AMG. No i nic się nie dzieje, nic się nie dzieje i nagle radio gaśnie. I koniec. Nic więcej nie da się zrobić. Można spróbować włączyć jeszcze raz, ale historia się powtórzy, pojawi się to logo i po chwili zniknie. Słuchajcie, taki symptom, taki objaw najczęściej oznacza uszkodzenie światłowodu bądź któregoś z elementów na światłowodzie. Co może na tym światłowodzie tutaj pracować? Ano całe audio, wszystko co jest związane z systemem multimedialnym. Na początek, żeby diagnozować jakkolwiek usterki tego systemu, należałoby go choć trochę poznać. Czyli mówimy tutaj o pętli światłowodowej. Co oznacza pętla? Ja Wam pokazywałem już to kiedyś na którymś z odcinków, ale zaraz Wam to pokażę jeszcze raz. Dobra, słuchajcie, o co chodzi z tą pętlą? Ja to tak szybko narysuję, a potem objaśnię. Dwa takie najważniejsze elementy, bez których to nie zadziała, to oczywiście radio, nazwijmy to radio, bo to tak naprawdę radiem nie jest, to jest sam ekran, który jest oczywiście na środku, na konsoli środkowej w samochodzie i tak dalej. I AGW, czyli Audio Gateway, potocznie nazywany wzmacniaczem. AGW, Audio Gateway, wzmacniacz, zwał jak zwał. To są dwa elementy, bez których to nie zadziała. Cała reszta to są peryferia. Ja tu jeszcze dorysowałem zmieniarkę, bo ona też bardzo często występuje. Teraz jak to działa? Oprócz tego, że do każdego z tych modułów jest podłączone zasilanie, to wszystkie te moduły są połączone światłowodem. I to nie jest tak, że jest po prostu światłowód. No jeszcze mi pisak nie działa. No masz. I to nie jest tak, że to jest po prostu światłowód od jednego do drugiego, od tego do tego i koniec. Tak jest. Ale oprócz tego jeszcze idzie światłowód dookoła. Dlatego nazywamy to pętlą, bo wszystko jest zamknięte w pętli. Oczywiście ja to zrobiłem teraz mega obrazowo, bo w rzeczywistości to ten światłowód, słuchajcie, on zasuwa troszeczkę inaczej. Zresztą zaraz obejrzymy sobie to na żywym organizmie, ale on sobie idzie, to idą tak jakby dwie rzeczy, znaczy dwa światłowody i na przykład jedno wchodzi w radio i wychodzi z radia i znowu idą dwa i wchodzi w zmieniarkę, wychodzi ze zmieniarki i sobie lecą dalej. I nadal to jest pętla. Generalnie chodzi o to, że nieważne ile tych modułów byśmy mieli, pętla musi się zamknąć. Jeżeli ta pętla będzie otwarta, będzie przerwa, nie będzie to działać. Będzie dokładnie taki objaw. Jeżeli pętla jest sprawna, ale któryś z modułów nie będzie dostawał zasilania, traktujemy to jakby ten moduł tutaj zniknął, czyli pętla znów jest przerwana. Jak sobie poradzić z taką usterką, jak to naprawić? Oczywiście to jest tylko taka podstawa. Tutaj może być jeszcze moduł telefonu, tutaj może być jeszcze, no narysujmy to tutaj, może być tuner telewizyjny, telefon, tak jak mówiłem, nazwijmy to tak jak to się należy, C, D, C, C, kurwa nie D, czyli zmieniarka, Comandy, AGW i nie wiem, moduł iPoda. Też można kiedyś było takie coś sobie podłączyć. Tak to wygląda w bardzo dużym uproszczeniu. A teraz nie przeciągając i nie zanudzając Was tymi rzeczami, pójdziemy sobie to obejrzeć na żywym organizmie. Jeszcze jest taka kwestia związana z zasilaniem tego wszystkiego. Wszystkie te moduły dostają stałe zasilanie. Oprócz tego wszystkie te moduły są spięte jeszcze dodatkowo jedną żyłą, która się nazywa, tu już mówimy o kabelkach, nie o światłowodzie, i to już jest połączone po prostu tak, że to się wszędzie łączy i to się nazywa wake up, czyli pobudka, bo jeżeli coś pójdzie nie tak w pętli światłowodu, to nasze AGW bądź nasze radio wyśle sygnał wake up, czyli wyśle masę tym jednym kabelkiem, żeby obudzić tak jakby moduły, jeżeli coś by się z nimi stało, jeżeli by się, nie wiem, uśpiły za bardzo. Po prostu jeżeli nie zareagują na wezwanie dostępne na pętli światłowodowej, to dodatkowo dostaną takie wezwanie do pobudki zwykłym kabelkiem. Jeżeli wake up jest nieaktywny, tam jest bodaj plus 12 V cały czas. Jeżeli jest wysyłany sygnał wake up, zmienia się to na masę, czyli na 0 V. Idziemy to obczaić na żywym organizmie. Ja już tutaj wstępnie otworzyłem boczek, żeby było bardzo ładnie widać, o co chodzi. Boczek wstępnie otwarty i naszym oczom ujawniają się takie ładne pomarańczowe. Widzicie? Zawsze dwa. To jest, słuchajcie, światłowód. Tutaj mamy, a zapomniałem tam narysować na tablicy napędu nawigacji. <laughs> Czasami to go nawet zmieniarką nazywam, ale nie zwracajcie na to uwagi. Jakbym kiedyś to nazwał zmieniarką, to nie krzyczcie w komentarzach, już tak po prostu mam. Więc tu mamy napęd nawigacji. Tutaj, słuchajcie, jest wzmacniacz, czyli nasze AGW i zobaczcie, że on też jest podłączony światłowodem.
I też jest, zobaczcie, ten różowy taki, jak dobrze pamiętam. Tak, różowy. Tak, to jest nasz sygnał wake up. Dokładnie taki sam zestaw biegnie do radia, czyli światłowód, wake up. No i tutaj jest trochę za dużo tego. Generalnie tutaj jest jeszcze CAN. Radio nie dostaje CANa bezpośrednio. Radio dostaje plus, minus i wake up. I światłowód. I to jest wszystko. Ewentualnie jeszcze AUX, czy tam jakąś fakrę. Ale o tym nie będziemy w tym momencie rozmawiać. Tutaj już widzę, że ktoś tu był, bo tu antena jest niezaczepiona. Ona powinna być tutaj wpięta, o, w taki stelażyk. Jak sobie teraz poradzić z czymś takim? Słuchajcie, dobrze jest zaopatrzyć się w coś takiego. To jest taka pętla światłowodowa, czyli po prostu kawałek światłowodu, który zastąpi nam urządzenie, które mogło się popsuć. Bardzo często zdarza się, że jakaś wilgoć się tu w bagażniku pojawiła i na przykład napęd nawigacji umarł. Wtedy wpinamy sobie w miejsce tego napędu taką pętelkę światłowodową i po prostu go pomijamy w celach diagnostycznych, żeby sobie sprawdzić, czy to on, czy to nie on. Teraz tak, od czego zacząć? Ja bym zaczął od bezpiecznika. Słuchajcie, sprawdzamy sobie bezpiecznik od AGW. To jest bezpiecznik numer 6, o ile mnie pamięć nie myli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, 40. Sprawdzamy sobie ten bezpiecznik. On tutaj w tym wypadku jest jak najbardziej ok. W przypadku jakichś problemów właśnie z audio zaczynamy od wyjęcia tego bezpiecznika i wyciągamy go na jakieś tam 30 sekund i wkładamy z powrotem. Wtedy AGW się restartuje tak jakby bardziej i czasami to pomaga, aczkolwiek rzadko. O, ja już słyszę, że zobaczcie, napęd nawigacji mruga. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo AGW wysłało sygnał pewnie wake up i coś próbuje nam się tu uruchomić. Spójrzmy na radio. Ciemność, czyli nie działa. I teraz tak. Dwa takie peryferalne moduły, które możemy w tym wozie, bo ten wóz jest wyposażony właśnie w nawigację i w moduł telefonu. Moduł telefonu siedzi w bagażniku tutaj pod tą podłogą. Bardzo łatwo ją zdjąć, zaraz to zrobimy, chyba że nie będzie trzeba. Dobra, zrobimy to tak czy inaczej. Teraz ta pętelka światłowodowa, ona może zastąpić właśnie te dwie rzeczy, czyli nawigację bądź moduł telefonu, bo ta wtyczka wtedy pasuje. Nie możecie zastąpić tym radia bądź AGW, bo to i tak nie zadziała, bo radio i AGW są wymagane, bez nich ten system nie ruszy. No i teraz, dobra, ja tu rzucę kamerę i otworzymy sobie tą podłogę. Do tego trzeba kanapę pochylić. No dobra, postaram się jedną ręką, tak żebyście dobrze widzieli. Jak jest pochylona kanapa, to tu sobie wsadzacie łapkę Lekko do góry, z drugiej strony lekko do góry. Jak już jest tak lekko podniesione, to po prostu do przodu. O właśnie. No i tutaj ukazuje się taka gąbeczka, którą wyrzucamy. I tutaj mamy, zobaczcie, znowu światłowód. Z informacji, które dostałem od właściciela, podobno ten moduł jest uszkodzony. Sprawdzimy sobie to bardzo szybko. Czyli po prostu wyciągniemy sobie światłowodzik. Wyciągnijmy go aż tak. I zastosujmy naszą pętelkę. W tym momencie, jeżeli to jest ten moduł problemem, a jedną ręką trudno. Dobra. I mamy teraz pominięty moduł telefonu, moduł Bluetooth, czy no zależy co jest po prostu w podłokietniku, w tym momencie jest Bluetooth, ale nazywajmy to po prostu modułem telefonu. I teraz mamy ominięty ten moduł, czyli już Comandy powinien teoretycznie wystartować. Zobaczmy jeszcze, czy nawigacja będzie nam chciała oddać płytę. Dobra, nawigacja oddaje płytę, czyli ona prawdopodobnie działa, ale mruga, co oznaczałoby, że to może oznaczać, że to nadal nie działa. No ale dobra, idziemy sprawdzić. Już wiem, że to nie moduł telefonu, bo nie otwiera się schoweczek pod radiem. Schoweczek pod radiem dostaje zezwolenie na otwarcie się od radia. Chodzi o to, że tam jest zmieniarka i no radio po prostu zarządza tym zezwoleniem na otwarcie się tego schoweczka, czy tam zmieniarki. No nie działa. Czyli szukamy dalej. Będzie trzeba wymontować tutaj zmieniarkę, zobaczyć, czy to może zmieniarka daje problem, czy może nawigacja. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od nawigacji. Jako że mam drugą pętelkę, tam jest jedna wpięta. I teraz bez demontażu w kombi jest bardzo fajnie, bo w kombi jest dostęp do wszystkiego. Wyciągamy sobie nasz światłowodzik, wpinamy pętelkę, zostawiamy to. Idziemy sprawdzać. I w ten sposób, słuchajcie, możecie sobie taką diagnostykę samemu zrobić. Więc teraz, jeżeli to nie telefon, nie nawigacja, no to prawdopodobnie zmieniarka. Nie działa. Dobra, zaraz do Was wracam, tylko wyrwę zmieniarkę. Jak to wszystko tutaj rozkręcić, rozłożyć, powyciągać, to już Wam pokazywałem na jednym odcinku. Oczywiście światłowodzik od zmieniarki mamy tak, że nie musimy tej zmieniarki wyciągać fizycznie. Już go mamy wyjętego. Nic tu się nie świeci, a spróbujmy włączyć.
A widzicie? Poszedł sygnał wake up i próbuje. No ale jako że zmieniarka jest odłączona, no to nie wystartuje, bo nie dostanie sygnału zwrotnego po tym drugim światłowodziku. Dobra, idziemy po pętelkę. Dobra, mamy pętelkę tutaj. Jedną ręką. Może się uda. Dobra, mamy naszą pęteleczkę założoną. Próba. I prawdopodobnie teraz już powinno odpalić, bo więcej elementów tutaj już nie ma. Ok, no i teraz jestem troszeczkę zdziwiony, bo to by wskazywało na to, że albo wzmacniacz jest uszkodzony, albo samo radio, albo światłowód jest gdzieś przerwany, co się w sumie bardzo rzadko zdarza, ale już kilka razy coś takiego miałem. Dobra, mam lekką zawiechę, słuchajcie. Wyrzućmy sobie tą pętelkę. Będziemy sprawdzać światłowody, słuchajcie, wszystkie, bo to nie jest normalne. Dobra, słuchajcie, muszę wyrwać to, wyrwać to, odłączyć wszystkie światłowody. Pętelki w tym momencie nie będą już potrzebne, bo mamy cięższy przypadek. Czyli tak, albo AGW, czyli wzmacniacz, albo samo radio, albo uwalony światłowód. Zabieramy wszystkie pętelki teraz, wyciągamy i trzeba prześledzić teraz ciągłość wszystkich światłowodów. Jak to zrobić, jak ja to robię, to zaraz Wam pokażę. Tylko najpierw muszę trochę porozkręcać. Teraz jeszcze wróćmy sobie na chwilę do tej naszej tablicy. Tu trochę ciemno, ale kamera daje radę. Nie wiem, czy to dobrze narysowałem. No w miarę dobrze. Czyli pierwszy moduł AGW wysyła do komanda, komand wysyła do zmieniarki, zmieniarka do telefonu prawdopodobnie. Potem to idzie chyba na napęd nawigacji, czyli tu mamy źle i wraca to wszystko do AGW. Prawdopodobnie. O ile dobrze pamiętam, taka jest kolejność, czyli AGW, komand, zmieniarka i potem te wszystkie peryferia po kolei. Ostatni chyba jest zawsze napęd nawigacji, no bo jest z tyłu przy komandzie i on tak jakby jest ostatni w pętli. Jako numer 1 traktujemy zawsze AGW, następnie komand, zmieniarka i tak dalej. Także spadamy od tablicy. Dobra, mała pauza, wracam do Was, jak tylko wymontuję wszystkie wtyczki światłowodu, tak żeby był do nich dostęp, bo to będzie niestety wymagane w tym wypadku. A to będziecie mieli troszeczkę rozszerzoną wersję diagnostyki szukania usterek. Myślałem, że zwykła pętelka, która tam leży, wystarczy. Nie dziś.
5 minutes later.
No i dobra, słuchajcie, wszystkie wtyczki światłowodowe zostały uwolnione, że tak powiem. Przodu odwaliłem coś ciekawego, bo na potrzeby właśnie tutaj takiego nagrywania sobie po prostu obie wtyczki przyczepiłem tutaj do tego plastiku taką klamerką. Tu się nic nie wydarzy. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, bo tutaj pewnie za dużo światła jest. Ale jak świecę we wtyczkę od komanda, to zobaczcie, że Teraz jak świecę we wtyczkę od zmieniarki, to na komandzie zapala się. Po prostu jest przejście. Teraz co będzie potrzebne, żeby sobie zdiagnozować taki światłowodzik? Wiemy już, że między komandem a zmieniarką jest wszystko ok. Najwięcej rzeczy jest oczywiście w bagażniku, także chodźmy tam. Słuchajcie, do diagnostyki światłowodu będziecie potrzebowali takie specjalne urządzenie od Mercedesa, bo inaczej nie da rady. To bez tego to nie ma szans. A tak naprawdę to nie musi być od Mercedesa, wystarczy zwykła latarka. Taka, żeby działała i świeciła. Najzwyczajniej w świecie zapalacie światełko w jedną końcówkę światłowodu, sprawdzacie drugą. Widzicie? Świecę tu na dół, do góry ładnie mruga. Mało tego, zobaczcie, że z telefonu też tutaj mruga. Co ja tutaj celuję? Napęd nawigacji. Muszę wejść bardziej do samochodu, żeby zobaczyć, czy tam się świeci coś z przodu. O, widzicie? Teraz jak świecę w AGW, to zapala się z przodu. I to jest z przodu na komandzie, czyli tak jak mówiłem, najpierw AGW. Jak zapala się z przodu na komandzie i z komanda świeciło nam na zmieniarkę, to ze zmieniarki powinno zasuwać, kurczę, chyba na telefon. Czyli zaświecimy sobie w telefon, to powinna się zaświecić chyba zmieniarka i o, ciemno, i nawigacja. I to by się zgadzało. Ale tam nie widzę, czyli albo coś jest jeszcze po drodze, ale tu więcej modułów w tym wozie nie ma, z tego co wiem. Tutaj mamy... Ok, czyli prawdopodobnie, słuchajcie, mamy problem. Jeszcze zaświecę sobie tak bezczelnie z daleka na te wtyczki, które mam tam z przodu. I dobra, i świeci mi się tutaj w AGW. Nie wiem, czy to widzicie, ja to widzę, że mi tu mruga delikatnie, ale mruga. Tu świecę, to tu świeci. Czyli idąc tym tokiem, tak, bo w każdą wtyczkę jak świecę w AGW, to zapala się tutaj na nawigacji, czyli końcowa.
I zapala się jedna z przodu na komandzie.
Świecę w nawigację. Zapala się jedna tutaj w AGW.
Tak, dobrze widzę, że ona się tu świeci? Dobrze widzę.
I w telefonie. Dobra, mamy już powód. Znaleźliśmy. Jest przerwa między modułem telefonu a zmieniarką. I tego, słuchajcie, nie będzie łatwo znaleźć, bo ten światłowód, jak już mamy fotel troszeczkę złożony, To on biegnie sobie tutaj, w tej szmacie, tu, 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 w progu. Tu jest kilka złączek gdzieś w tym miejscu, może któraś złączka nawaliła, no ale kurczę, to się rzadko zdarza. Zasuwa sobie tutaj w progu i zasuwa pod deską, jak to w 211 lubią rzeczy być, pod deską i schodzi na dół i schodzi do zmieniarki i do komanda. Jeżeli to jest pod deską gdzieś uszkodzone, to jest kaplica. To nie ma szans, żeby to zrobić tak po ludzku, jedynie to wypróć tutaj te światłowody spod deski i gdzieś tutaj to zrobić, bo nie będziemy deski ściągać, żeby naprawić kawałek światłowodu, który jest bezużyteczny praktycznie. Także dobra, sprawdźmy najbardziej oczywiste miejsce, bo tam pod radiem wszystko wygląda dobrze. Sprawdźmy sobie tutaj próg. Jak dobrze pamiętam, to tutaj z tej strony w tym progu są złączki, a to chyba to coś tu... Ej, kurka wodna, tu ktoś już był. Ten dywan to nie powinien tak wyglądać. Zresztą zobaczmy z drugiej strony. A widzicie? Tu jest dobrze. Dobra, szukamy w tamtym progu, bo tam ktoś już był, ktoś już tam grzebał. Dobra, rozbieram. W sumie to może na odchylanego pójdziemy, nie będziemy tutaj wyciągać nic. Ale musimy tu trochę podnieść kanapę, żeby to poprawić. Kurka wodna. Dobra, słuchajcie, uszczeleczka na początek. Bardzo często lubią mocno siedzieć. Dobrze zacząć sobie na przykład stąd. Jedną ręką trochę ciężko. Da radę to zrobić na jednym nagraniu, bez cięcia. Dobra, udało się. Uszczeleczka out. Listewka, może się nie połamie. O, już jest połamana. Tak, już języczka brakuje. Tutaj jest taki języczek zawsze i on się łapie za ten plastik. Tutaj. A tu go nie ma. Dobra, słuchajcie, ten dywan jest... Tu się ktoś dobierał, zobaczcie, bo on powinien być pod spodem, pod tym. Dobra, może uda się tu odchylić. I tutaj już moim oczom ukazują się światłowody pomarańczowe, widzicie? Tam są. Dobra, my też zrobimy sobie tak, jak ktoś sobie tu zrobił. Sobie odchylimy. A jedną ręką chyba tego nie otworzę. O, udało się. Zobaczcie, światłowody. Światłowody, światłowody i złączki. To są te złączki, o których wam mówiłem. Zresztą mam nawet kilka takich na półce. Awaryjnie. I tu powinny być przynajmniej chyba dwie złączki takie. Dobra, są trzy. Jedna. Cholera, jedną ręką to ja tu nic nie zrobię. Dobra, słuchajcie, muszę postawić jakoś kamerę.
I wziąć dwie ręce jakimś śrubokręcikiem, po prostu otworzyć te złączki, a w tym samym czasie ustawić lampkę, żeby mi świeciła w światłowód i wtedy będziemy widzieli, który jest od czego. Ale to będą te dwa. Prawdopodobnie, bo tu dwa idą do przodu. Oła, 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 oła. Dobra, te dwa idą do przodu, do komanda i do zmieniarki, a te dwa, one będą gdzieś tu. No ładnie nam złączki wyszły dwie. One nam będą gdzieś tu skrzywiać. Prawdopodobnie właśnie pod fotel. O, i trzecia złączka nam się pojawia. O! Dobra, już mamy usterkę. Urwany światłowód jest. Ale jak to się stało w tym miejscu? Dziwnie. Dobra, musimy zobaczyć, od czego to jest. I w tym momencie, jeżeli teoretycznie moduł telefonu jest uszkodzony, ten co tu siedzi, a to jest odcinek do telefonu prawdopodobnie, to możemy go po prostu pominąć. Dobra, muszę postawić kamerę jakoś, gdzieś ją zamocować, coś tu wymyślić i rozebrać sobie te złączki i poświecić sobie latareczką, bo wtedy będę coś wiedział. Teraz to ja nic nie wiem. Cholera, miał być krótki filmik, wyjdzie znowu 30-40 minut. Wziąłem lampkę, tam położyłem z przodu, żeby świeciła w tamte nasze dwa światłowody. No i się okazuje, że tutaj mamy, widzicie, świeci ten urwany. Czyli to jest ten, który idzie ze zmieniarki, wraca na moduł telefonu. Mamy szczęścia trochę, że się nie upierdzielił gdzieś tutaj, tylko teraz będzie trzeba znaleźć ten, który idzie nie z telefonu, tylko ten, który będzie szedł na napęd nawigacji. Także musimy zmienić teraz położenie lampki, otworzyć sobie tą złączkę i otworzymy sobie pozostałe złączki. To będzie jedna z tych dwóch zapewne. Jedna pójdzie na telefon, na moduł telefonu, a druga pójdzie na napęd nawigacji. Dobra, przekładamy sobie lampkę i zobaczymy, co się wydarzy. Tak, żeby jak najbardziej na wprost świeciła ta lampka w tą wtyczkę i tak zostawiamy i po prostu będziemy szukać światełka. Myślę, że tak będzie spoko całkiem. I idziemy rozbierać wtyczki. Śrubokręcik już leży i parę śrubek z bagażnika. A moment, bo powinno świecić gdzieś. Będzie świeciło pewnie z... tak. Świeci w AGW. Dobrze, czyli drugi to jest ten, co szedł tutaj do przodu. I on będzie gdzieś tutaj, biorąc pod uwagę długość, gdzieś tu w tym miejscu przerwany, czyli o, tu na łączeniu. Tu wchodzi pod siedzenie.
Czyli gdzieś tu w tym miejscu. No nie będziemy tego zdejmować, bo w kombi ten element, w sedanie byłoby, akurat w tym wypadku w sedanie byłoby łatwiej, bo w sedanie ten element jest po prostu demontowalny łatwo, a w kombi to jest cały boczek, aż z tym boczkiem w bagażniku. Dobra, stawiam kamerę i rozbieramy wtyczki, znaczy złączki. Podważamy z jednej, z drugiej strony, a następnie trzeba lekko tutaj odchylić i wyjąć. I mamy takie końcóweczki. Takie końcóweczki. Dobra, mamy światło. Cholera, nie z tej strony. Mamy światełko, słuchajcie. Światełko w tunelu. Wystarczy teraz, mam nadzieję, połączyć to z tym. Aleluja, mamy światło pod zmieniarką. Zakładamy zabezpieczenie. I patrzcie teraz to. Widzicie? Świeci się tam. Czyli, o ile się nie pomyliłem, a to bardzo możliwe, to jeżeli tu zaświecimy, powinno światło się pojawić z przodu na komandzie. I tak jest. Powinno się pojawić światło na napędzie nawigacji. Oczywiście tak jest. Teraz jak zapalimy w napęd nawigacji, to powinno nam się światło pojawić na zmieniarce. I tak jest. A jak zaświecimy w telefon, czyli tutaj, jeszcze muszę się przestawić troszeczkę. Jeżeli zaświecimy tutaj w telefon, to powinno nam się światło pojawić na tym światłowodzie, którego odpięliśmy, tylko nie widzę go. Wy widzicie? Czyli mamy telefon odcięty całkowicie i zajebiście. Jeszcze żeby tutaj się nic nie działo, to odłączymy od niego wtyczki, tak żeby nie było niepotrzebnych konsumentów tutaj prądu, bo ponoć on i tak był uszkodzony, przynajmniej takie dostałem informacje. Zakrywamy bałagan. Teraz musimy podłączać wszystko z powrotem, bo to będzie teraz chwila prawdy. A już mamy tu światełko, zobaczcie, z AGW. Już sygnał wake up chyba poszedł. Może się uda nawet kamerę postawić i jej nie rozpierdzielić. Podłączamy komanda. Na razie go wrzucimy tak sobie. I tak sobie wrzucimy też tylko zmieniarkę. Zmieniarka potrzebuje... Schowek potrzebuje zasilanie. Zmieniarka potrzebuje światłowodu i zasilania. I jeżeli się nie pomyliłem, powinno wszystko ożyć. Dobra, słychać zmieniarkę.
Aleluja! Działa! Dobra, słuchajcie. Miało być szybkie nagranie, łatwe, proste. Miała być założona jedna pętelka i naprawione, a tu o, urwany światłowód. Dobra, jeszcze raz muszę zmieniarkę wyjąć, przykręcić radio od spodu i wszystko poskładać. No i ten próg nieszczęsny poprawić. Poukładać te światłowody tak, żeby się nie załamywały za bardzo w tym progu i poprawić ten dywan tutaj. No i słuchajcie, miało być łatwo, prosto i przyjemnie. Wyszło jak zawsze. Ale za to macie moje wszystkie sposoby na szukanie problemu ze światłowodem. Taka pętelka must have. Jeśli chcecie zamienić jakiś moduł, pominąć go w ramach diagnozy, fajna sprawa. Jeszcze mam gdzieś drugą, która jest jeszcze dwa razy dłuższa, nieważne. I mam nadzieję, że po tych moich śmiesznych rysunkach już wiecie, jak to działa. Nie będę przeciągał. Zapraszam na Discorda. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, bo część z Was narzeka, że nie ma powiadomień. To jak klikniecie tam subskrybuj, to obok jest taki dzwoneczek. Klikniecie dzwoneczek, to wtedy dostaniecie wszystkie powiadomienia o wszystkich nowych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!